Ale jest też druga pokusa, która jest tak naprawdę dokładnym odwróceniem tej pierwszej, bo tak jak mówiłem, pierwsza to jest opowiedzenie się za tym, co było, druga to jest bezkrytyczne przyjęcie tego, co nadchodzi. Taka pokusa liberalizmu, żeby się dostosować do naszych czasów. Czasy się zmieniają, zmieńmy Kościół. Zmieńmy wartości, które mamy, zmieńmy teologię, bo to, co było, jest przestarzałe. W czasach starożytnych też to było. Ta kultura heleńska niektórych zachwycała. Tertulian, protestując przeciwko temu, pytał, co mają wspólnego Ateny z Jerozolimą. Ten problem mieli też Żydzi. Jak otworzycie Księgę Machabejską, pierwszą powiedzmy Księgę Machabejską, i zobaczycie, to w czasach około 180 lat przed Chrystusem, kiedy następuje helenizacja Palestyny, czyli znowu kultura i religia się oddalają, wielu Żydów przyjęło bezkrytycznie kulturę heleńską. I mówili, porzućmy tradycję naszych przodków, zacznijmy żyć tak jak wszyscy, będziemy tak jak wszyscy, będą nas lubić, będzie fajnie. I znamy takich księży też. I widzimy, że to się dzieje. I to jest też wielka pokusa. I to też jest intelektualnie bardzo prymitywne, bo właściwie jedno i drugie jest tak naprawdę tylko zewnętrzne. I to jest owoc kompleksów. Nie? Bo boję się tego, że mi przypną łatkę, że jestem z ciemnogrodu, że jestem taki, wiecie, jakiś tam, no, nie wiem jak to powiedzieć, zabrakło mi słów, no taki, wiecie, nie po prostu ze średniowiecza, to ja będę udawał, że jestem nowoczesny, nie jestem takim fajnym księdzem, takim nowoczesnym, przyjmującym wszystkie takie nowoczesne wartości, nie? Wiecie, w tym jest też mentalność taka modernistyczna, która uważa, że wszystko co nowe jest lepsze od tego, co było. Nie jest. Nie jest. Też tu może być flirt z polityką, tylko będzie inny zestaw partii politycznych. To bardziej w latach 90. przerabialiśmy. Wtedy było więcej duchownych, którzy flirtowali z polityką po stronie, nazwijmy to liberalnej. Oczywiście, jak ja mówię liberalizm, konserwatyzm, to są takie pojęcia, które trzeba w mocnym cudzysłowie brać, bo to trzeba byłoby całego wykładu, żeby sprecyzować, co można rozumieć pod tym pojęciem. Ale chodzi mi tylko tak ogólnikowo. Ale za tą pokusą takiego liberalizmu też się kryje pewna postawa kapłana, bo taki kapłan po prostu chce być gwiazdą. Chce, żeby ta kultura, która oddzieliła się od Kościoła, go akceptowała. Będzie miał parcie na szkło, powie wszystko, co media chcą usłyszeć, byle go znowu nakręcili.
Jak mówię te słowa, to telewizja Lublin emituje moją zarośniętą gębę, nie? Także wiecie, jak mówię o parciu na szkło, to <laughs> siebie przede wszystkim powinienem osądzić, nie? Ale jest taka pokusa bycia gwiazdą, nawet jak nie telewizji, to przynajmniej gwiazdą gdzieś w lokalnym środowisku, że ludzie będą taki fajny ksiądz, taki postępowy, że nie ma grzechów już, nie? Najlepiej iść do tego księdza do spowiedzi, bo wszystko z uśmiechem przyjmie i powie, to nie grzech, nie?